Dzień dobry kochani, zapraszam na kolejnego mojego vloga. W dzisiejszym vlogu chciałabym się Wam pochwalić małymi zmianami u mnie, które mnie bardzo cieszą. Nie wiem, czy to widać, ale od trzech dni mam coś nie mojego na swojej twarzy. Mianowicie trzy dni temu byłam modelką w, w gabinecie kosmetycznym i zrobiono mi <laughs> zrobiono mi kreski permanentne. Zobaczcie, nie wiem, czy je widać. Widać, widać. Śliczne są te kreski. Strasznie się z nich cieszę, bo marzyłam o takich kreskach tyle lat. Znaczy, no, dwa, dwa lata marzyłam, odkąd jak je odkryłam, że coś takiego jest. Dwa lata temu tak strasznie chciałam mieć takie kreski, no ale finanse nie pozwalały na to. No i się udało w ten sposób, że byłam po prostu modelką za, za zrobienie zdjęć do portfolio, mam je zrobione za free. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, bo niedawno na promocji udało mi się wyhaczyć dwie sukienki, które sobie kupiłam i chciałabym się Wam pochwalić, zapytać, czy te sukienki są dla mnie. Nad jedną to się zastanawiam. No już nie mam, nie mam prawa jej oddać, ale no jakoś tak mi się spodobała. Nie wiem, czy Wam się będzie podobać, no ale mi się spodobała, więc udało mi się kupić za parę złotych, a drugą to już w ogóle na promocji w Lidlu za trzydzieści złotych. Moim zdaniem śliczna. No a jak mi się podobają, to, to ja się cieszę, one mają mi się podobać, więc teraz się trochę przebiorę, najpierw w jedną, a później w drugą i, i, i pokażę Wam te sukienki, dobra? Dobrze, słuchajcie, próbuję pokazać pierwszą z sukienek. To jest sukienka Maxi. Kupiłam ją przez internet za niecałe pięćdziesiąt złotych, na promocji była. Yy, mam do niej zastrzeżenia, nie wiem, czy ja dobrze w niej wyglądam. No to jest sukienka na osobę szczupłą. Ja jestem trochę, trochę przy kości, ale jestem wysoka, mam metr siedemdziesiąt trzy, więc no nie wiem, co uważacie. Zostawić ją, czy komuś podarować? <laughs> Nie wiem. Dobra, żebyście mnie widzieli teraz, to się pokażę wyżej. Może tak się w tą stronę teraz się pokażę w niej. Wejdę na łóżko i pokażę się w całości, dobra? Poczekajcie. Tak ona wygląda w całości. To jest pierwsza sukienka. No mnie się podobała, ale mam trochę takie teraz zastrzeżenia, czy ten brzuszek nie jest taki za bardzo wystający. Jeszcze raz wejdę, co? I pokażę Wam.
Typowo letnia taka sukienka maxi. To jest pierwsza propozycja, zaraz Wam pokażę drugą. Drugą sukienką, którą sobie kupiłam na promocji w Lidlu, to już była ostatnia sukienka, więc yy, jest taka plisowana, czerwona. Yy, dałam za nią trzydzieści złotych. Yy, I ona jest krótka. Nie, nie umiem jej pokazać w całości, więc spróbuję jakoś tak może. O, widzicie? Mnie się ona strasznie podobała i, i ją sobie wzięłam. Teraz wejdę na łóżko, postaram się pokazać w całości w tą stronę. Co sądzicie? Bo mi jakoś tak głupio się prezentować w tych sukienkach. Wstyd mi już. W ogóle przeżywam to strasznie, że sobie kupiłam. No ale chciałam jakoś też sobie sprawić trochę radości. Mm, wiadomo, że jest nam ciężko wszystkim dziewczyny, nam dzieciom niepełnosprawnych. W ogóle ludziom jest teraz ciężko. No i żeby sobie sprawić chociaż troszeczkę uśmiechu na tej buzi, no to no co, no chodzę po wyprzedażach. Po, ciuch, po, po ciuchlandach też chodzę. Już się przyznałam do tego w poprzednim filmie, w, w komentarzach. No nie, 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 ja się tego nie wstydzę. Jeżeli ma ktoś z tym problem, no to, to, to ktoś ma problem, nie ja. No i tak, i takie dwie sukienki, no, no więcej mnie nie stać niestety. Także tyle przynajmniej radości. Tą jeszcze raz pokażę, jakoś spróbuję w całości. Ona się nadaje do butów na obcas, na obcasku. Dzięki Bogu takie mam. Więc, więc o tyle super. O Jezu, przepraszam. No, jeszcze, o tak się pokażę jeszcze raz. No i co? I teraz wracam do swojego ubrania i za chwilę sobie pogadamy. Dobra, już jestem przebrana w moim ubraniu takim codziennym. Wiecie co, chciałabym tak, wam, chciałabym tak chwilę z wami pogadać na temat taki dzisiejszy mój, osobisty. Dzisiaj odejdziemy od autyzmu. Piotruś jest w szkole. Ja sobie chwilę teraz odpoczywam, ale to chwilę, bo zaraz biorę się za sprzątanie, za gotowanie. Trzeba to zrobić, nikt tego za mnie nie zrobi. A zresztą ja lubię to robić, tylko, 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 tylko sytuacja jest taka, że ja o sobie nie zapominam, bo ja też jestem ważna. Mówiłam wam, wy też jesteście ważne, pamiętajcie o tym i róbcie tak, żebyście wy były szczęśliwe i, odpoczy- i, od- i wypoczęte dziewczyny, bo to jest dla was najważniejsze. Kolejną spra- y, kolejnym tematem, który chciałam poruszyć właśnie, yy, pokazuję wam to już od początku tego wejścia, te okropne, okropnie nierówne włosy. Jest to spowodowane tym, że Piotruś mi je wyrwał w czasie jazdy samochodem. Yy, I chciałabym się zapytać was, yy, Tak o poradę, jak te włosy podciąć. Jest mi strasznie przykro, że muszę je podciąć, no bo są bardzo nierówne. Ja te włosy zapuszczałam kilka lat. I mam duży problem z zapuszczeniem włosów na, na, na to, żeby były długie, bo ja choruję na niedoczynność tarczycy i włosy mi lecą po prostu garściami z głowy przy tym. Garściami. Biorę suplement, jeśli chodzi o suplementację na porost włosów, to biorę biotynę. Zaraz Wam pokażę tą biotynę, dobrze? Poczekajcie. Coś takiego biorę, słuchajcie, raz dziennie. Wcześniej przez kilka lat brałam, jeszcze raz Wam pokażę, o. Przez, wcześniej przez kilka lat brałam skrzyp i pokrzywę firmy Humavit. Miałam taki swój ulubiony suplement diety, ale chyba go wycofali z, ze sprzedaży, bo nie widziałam dawno w aptece. I brałam go przez, ojej, nie, nie wiem, osiem lat? osiem, czy nie, czy może mniej trochę. No w każdym razie, jak powiedziałam w aptece, aptekarce, że tyle lat biorę, to kazała odstawić, bo <laughs> powiedziała, że ten, ten nie będzie działał w czasie tak długiej kuracji. I go odstawiłam. No a teraz go nie ma, więc powróciłam do suplementacji, tym razem ta biotyna. trzydzieści tabletek, już one mi się kończą. Dzisiaj wzięłam, dzisiaj wzięłam przedostatnią. O. I, i, i jak to jest z taką, z, tak, z taką suplementacją? Czy powinnam zrobić przerwę? Jak uważacie? Czy powinnam brać kolejne, kolejne opakowanie? Tym bardziej, że to jest nowe, now, nowe, nowe, nowość, którą biorę od początku tabletki tej. Nie miałam, nie miałam nigdy styczności z taką biotyną, także myślę, że jak wezmę kolejne opakowanie na trzydzieści tabletek, czyli to będzie kolejny miesiąc, drugi miesiąc, to nic się nie stanie. Z tego co ja wiem, to suplementację się przerywa po trzech miesiącach, żeby dać działać tym, tym tabletkom, więc jeszcze jeden miesiąc sobie pobiorę tą biotynę, a później, później odstawię i zobaczymy, czy będzie działało na porost włosów, bo u mnie jest z tym porostem bardzo trudno. O Jezu, słuchajcie, ile ja lat zapuszczałam te włosy, żeby mieć takie, jakie, jakie mam teraz. Ale no problem jest taki, że one są po prostu nierówne. I teraz moje pytanie do Was. Muszę je podciąć. Jak? Powiedzcie mi, tyle? Tyle? Do, do szyi? Jak uważacie? Bo ja nie umiem podjąć decyzji. Nawet zrobię taką symulację. Jakbym je podcięła do, do szyi, to, to będzie dobrze? Jak uważacie? No chciałabym wyrównać te włosy jakoś w miarę. A u mnie są, one są nierówne, bo dziecko mi je wyrwało, a, a w ogóle to ja przez kilka lat miałam fryzurę na boba. Więc ona była nierówna.
I co tu zrobić? Pójść do fryzjera najlepiej, fryzjer doradzi, ale ja długo nie chciałabym obcinać, bo ja, ja, ja mam pociągłą twarz i, i źle się czuję w krótkich włosach. No druga sprawa, one są, <laughs> mam bardzo nierówny kolor, więc, więc tutaj wizyta u fryzjera będzie wskazana, co? No, no sama tego nie zrobię. <laughs> Ale się was pytam, jaka długość? Tak, tak, żebyście mi podpowiedziały. Ja uważam, że tyle. A wy co myślicie? Co myślicie, to napiszcie mi w komentarzu, dziewczyny, dobra? Yy, jeszcze chciałabym się was zapytać o taką rzecz. Yy, choruję na niedoczynność tarczycy, to już wiecie. Yy, co mogę suplementować, jakie witaminki sobie zapodawać, żeby jakoś wspomóc tą tarczycę moją w pracy? Przez ostatni czas bardzo źle się czułam. Przez no, ostatnie dwa dni to był dla mnie koszmar. Wstanie z łóżka to musiało się stać coś bardzo, bardzo, bardzo takiego pobudzającego mnie, żebym z tego łóżka wstała. No a co to było? Piotruś. No przecież Piotruś nie rozumie, że mama się źle czuje. I zresztą yy, dlaczego on ma cierpieć, że ja się źle czuję? Zapodałam sobie elektrolity i jakoś działałam. Ale myślę, że tutaj brak witamin. Wiem, że zaraz mi powiecie, idź na badanie krwi. Oczywiście, że idę. Mam, mam ustalone. Słuchajcie, teraz jest tak w, w, u mnie w, w przychodni, że trzeba ustalić sobie termin na pobranie krwi. No więc ja mam ustalony na trzeciego czerwca. Rano mam badanie krwi, a później po południu mam y, U S G tarczycy. I tak to będzie cały dzień badań. No już tego nie odwołuję, idę, bo, bo moje zdrowie też jest ważne. Ale y, tak chciałabym Was się zapytać, co mogę suplementować według Was? Mm, selen? Magnez? Napiszcie mi w komentarzu, co? No i myślę, że tym sposobem będziemy kończyć tego bardzo krótkiego vloga. W sumie to ja nie mam takiego Wam nic więcej do przekazania, tak żeby coś powiedzieć. No może jeszcze to, że żyję taką ogromną nadzieją. Zamknę okno tutaj, bo strasznie słychać z ulicy, co się dzieje. I myślę, że mnie słabiej słychać. Ogromną nadzieją żyję, że uda nam się pojechać na turnus logopedyczny we wrześniu. Byliśmy w marcu i ten turnus nam bardzo pomógł.
Słuchajcie, turnus po prostu przybił pieczątkę na tym, że to dziecko zaczęło gadać. Piotruś mi codziennie coś mówi, codziennie. Codziennie słyszę liczenie do ośmiu. Nie umiem, nie umiem go nauczyć tego, że po ośmiu jest dziewięć. Codziennie to ćwiczymy. Na przykład wybrałam sobie taką metodę teraz, że wrzucam, wrzucamy nakrę-, nakrętki do doniczki. Wykorzystuję rzeczy, które on, które on uwielbia, którymi uwielbia się bawić. Widzieliście to w, w, kole, w poprzednim vlogu. Yy, tą doniczkę i te cholerne nakrętki, które mu towarzyszą od lat. No nie jestem w stanie tego się pozbyć. No i, i, i dałam sobie z tym spokój, powiem szczerze. Bo jak ja walczyłam z pozbyciem się nakrętek, które yy, w, pew-, w pewnym momencie, jak uzbierałam ich ogromnie dużo, według mnie, to po prostu wrzucałam je do, do serduszek takich u nas są takie wystawione serca na chore dzieci i tam wrzucam te nakrętki. Yy, próbowałam się tego pozbyć, tej, na, tego natręctwa, żeby dziecko mi tego nie zbierało. Robiłam wszystko. Ro-, Boże, yy, jak mieliśmy jakieś napoje czy coś w domu, no, gdzie była nakrętka, to ja te nakrętki po prostu wyrzucałam, a on je z powrotem przynosił. Kiedy ja się ich pozbywałam, on je przynosił na spacerku. Wyobrażacie to sobie? Szedł na spacerku i yy, zbierał nakrętki z butelek. W parku, czy w lesie, czy wszędzie, gdzie były. Butelki wyrzucał do, do śmietnika, a nakrętki zabierał ze sobą. I nie było, że, że, mam, że, że ma się tego pozbyć. Nie chciał, nie chciał. Krzyczał, po prostu ryczał strasznie, więc dałam sobie z tym spokój. I efekt tego jest taki na plus, że wszystkie te nakrętki po czasie, kiedy uzbieramy y, pół worka takiego czarnego, nawet może nie, może trzy czwarte tego worka, po prostu je wrzucam do tych serduszek i w tym sposobie, tym sposobem pomagam dzieciom chorym na różne niepełnosprawności. No, yy, tak to wykorzystuję. I to robię już od lat. Yy, I co? No i, i tylko ty, no tyle na, ten, ten, na, ten, na tę chwilę mam Wam do powiedzenia. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną, że przybywa Was na moim kanale, yy, że piszecie cały czas. Yy, bardzo Wam dziękuję. Dzwonicie do mnie, piszecie i zapraszacie mnie. <laughs> Dzięki! Yy, mam zaproszenia na kawę w różne rejony, rejony Polski. Boże, jak to ogarnąć, kiedy ja mam samochód zepsuty? No na tę chwilę to po prostu będzie kawa, kawa wirtualna. Wiecie, co na przykład ze mną dzisiaj y, y, towarzyszy mi w czasie nagrywania tego vloga? Mój sernik, który zrobiłam dla mojej mamy. Nie mogłam go zawieźć mamie, bo mam zepsuty samochód. Moja mama jest osobą leżącą.
No jest to przykry temat. Bardzo chciałam odwiedzić moją mamusię w dniu, w dniu, w dniu matki i nie mogłam pojechać ze względu na koszta dojazdu. No teraz jestem po prostu w takiej sytuacji, że nie mam pieniędzy. Ale mamę mam moją w serduszku. I cały dzień matki, cały, cały wieczór przegadałyśmy przez telefon. I to musiało nam wystarczyć. Ten, ten sernik, który, go, który zrobiłam dla mojej mamusi, jest tutaj koło mnie i ciężko mi go jeść. Wyobraźcie sobie, że taki kawałek jem trzecią godzinę. Bo ciężko mi jeść coś, co było dla mojej mamy. Dobra, kochane, kończę tego vloga. Ściskam was, całuję, pozdrawiam i pamiętajcie, że macie o sobie pamięt- macie o siebie dbać, bo, bo zadbana mama, szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko. Ja jestem bardzo szczęśliwa, bo mam te kreski na oczach. Marzyłam o nich od dwóch lat. Myślałam, że nigdy tego nie spełnię. A, a tak je mam. Drugim takim moim marzeniem są zęby, które będę miała robione szesnastego listopada. Już odliczam czas do tego. Przestałam się bać, powiem szczerze, bo wiem, że będę miała w końcu uśmiech taki, o którym marzę. Będzie to robione na fundusz, więc yy, nawet, yy, nawet to mnie nie zniechęca, bo mam prawo być, mam prawo wyglądać pomimo przeciwności losu. Yy, mam prawo być szczęśliwym człowiekiem, tak jak samo jak wy. Macie do tego prawo, pamiętajcie. I, i, i nie przeżywajcie nic, że kupiłyście sobie coś tam, że zrobiłyście dla ciebie, dla siebie coś tam. Macie do tego, dziewczyny, prawo. Macie prawo być piękne, szczęśliwe i, i, zadba-, i zadbane, i wypoczęte. I tego wam, dziewczyny, życzę. Całuję was, kochane, przesyłam wam serduszko kolejny raz. Do zobaczenia następnym razem. Następny vlog będzie po, poświęcony Piotrusiowi, a on wróci za dwie godziny. Więc w weekend coś nagramy. Pa, kochane. Całuję. Kochani, chciałabym się pochwalić serniczkiem, jaki zrobiłam dla mojej mamy na Dzień Matki. Ten sernik będę też robiła dla Was. Jest to sernik, w środku ma białą czekoladę, z wierzchu ma polewę z czarnej czekolady, z gorzkiej. Wszystko byłoby super pięknie, gdyby nie te, nie te plamki, które widać tutaj na polewie. To się zrobiło po nałożeniu mokrych truskawek, bo ja te truskawki myłam. Nie osuszyłam ich, to jest mój błąd i dlatego tak się stało. Tak czy siak, moim zdaniem on wyszedł piękny. Zobaczcie, jaki śliczny. A ta sytuacja z tymi plamkami nauczyła mnie, że truskawki trzeba wysuszyć na papierze.